Patrzę w lustro, odbicie wbija się w duszę jak sztylet. Oczy krwiste, noc znowu mnie nie puściła. Fakt. Blizny na twarzy, tatuaże moich upadków. Uśmiech z plastiku, w środku już dawno pękł. Siwe włosy, stres, maluję je sprayem, dłonie drżą. Kiedyś ściskały świat, dziś tylko papier. Za szybą ten sam typ, ale duch już inny. Sprzedał marzenia za hajs, co znika w sekundę, finito. Lustro nie kłamie. Pamięta każdy cios, każdy grzech, każdą łzę, każdy pusty głos. Patrzę, to ja, ale nie ten, co planowałem. W oczach odbicie piekła, które sam sobie nalałem. Kiedyś wersy o Lambo, pałacach, diamentach. Teraz wersy o komorniku i pustych kieszeniach. Ziomal lajkuje fotę, a w realu zero kontaktu. Co słychać, poko, choć w środku już totalny blackout. Wargi pod oczami, walizki złych wyborów. Chciałem tronu, dostałem krzesło elektryczne, prąd. Walczę z demonami, który kiedyś wołałem bro. Teraz w lustrze widzę wroga, a to ja. Hello, lustro nie kłamie. Pamięta każdy cios, każdy grzech, każdą łzę, każdy pusty głos. Patrzę, to ja, ale nie ten, co planowałem. Nigdy. W oczach odbicie piekła, które sam sobie nalałem. Właśnie rozbijam lustro pięścią. Szkło w drzazgi, krew na knykciach, ale twarz wciąż ta sama, patrz. Nie uciekniesz, frajerze, nie ma gdzie być. To nie maska, to ty, patrz sobie prosto w oczy, leć. Dziś patrzę i warczę.
Dosyć tego gówna!
Czas poskładać się z powrotem
jak puzzle po wojnie.
Z gasnących oczu znowu iskry,
znowu ogień.
Nie będę już niewolnikiem własnej historii. Lustro wróg, terapeuta, kat i wybawienie. Dzięki tobie wiem, jeszcze mogę być legendą. Z blizn robię pancerz, z bólu robię paliwo. Podnoszę się, patrz, znowu stoję. Nie do zajebania. Proszę nie kłamie.
Ale już się nie boję. Widzę blizny, widzę walkę, widzę, że się podnoszę. To ja, połamany, ale nie pokonany. I wreszcie patrzę sobie w oczy, bez wstydu, bez kłamstw, wolny.
O.